Czy w lewo? Ja bym poszedł chyba jednak prosto. Tu znaków nie ma. Tak. Naparzamy prosto. Widać już Laskowiec. Widać zbiorniki. Widać stację przekaźnikową. Piękny widok z tej strony. I tutaj jesteśmy w obliczu wyzwania. Podkręcam tempo aż na sam szczyt. Szybki marsz, a później będę biegł. Zobaczymy, jak mi się to uda. W tej chwili mam 11 km. No, 140. Bardzo dobrze. Dzień dobry. A dzisiaj pierwszy człowiek na szlaku. A już 15 km zrobiłem. Jestem coraz bliżej Siamoszyc. Jeszcze kawałek, może z 5-10 minut. W tej chwili mam 13,5. W Siamoszycach powinienem mieć około 15 za zbiornikiem wodnym. A stamtąd już jest blisko do Mokrusa i do słynnej miejscowości Giebło. Tak, tak, właśnie, Giebło. Okej. Chyba zbliżam się do szosy na Przełupską. Całkiem blisko jest stąd. <clears throat> Super warunki dzisiaj. Naprawdę bardzo dobre. Może udałoby się dotrzeć do Podzamcza. Byłoby naprawdę dobrze. A, mam nawet tabliczkę z odległościami. Cóż za piękna sprawa. No tak. Niegowonice 26. Podzamcze 13. Mam nadzieję, że się uda dotrzeć do Podzamcza. To znaczy, że bym zrobił w sumie prawie 30. Fragment trasy z małymi wyjątkami, a mianowicie zbiornik wodny w Siamoszycach, to skarpa wał, jak widać. Okay. Jego po prawej oczyszczalnia ścieków i rzeczka Krztynia. Wszystko fajne, oprócz tego, że oczyszczalnia nie zawsze zwróca oczyszczone ścieki. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy zbiornik w Siamoszycach.